Dawno nie wspominałem o jakimś zdrowiu naszym fizycznym, więc jest taki dzień, że chcę to zrobić dla Was. A kto będzie oglądał, to już Wasza sprawa. Jeśli mnie oglądasz, to znaczy, że tego potrzebujesz. Parkinson, proszę Państwa, choroba, która dotyka starszych ludzi. A dlaczego? No bo całe życie robimy wszystko, żeby tą chorobę rozwinąć w sobie. Nieodwracalna. W mózgu. Właściwie to jest uszkodzenie w czarnej istocie mózgu. Rozumiecie? Komórki nerwowe. Ja nie będę robił tu wykładu, bo to i tak nie zapamiętacie, ale jest uszkodzenie. Poprzez co to się uszkadza, proszę Państwa? Właśnie nieodpowiednie odżywianie. To nie tylko, że jesz mięso, bo mięso to nie tylko mięso i te proteiny. Zwierzę idzie na ubój. One wytwarza, te zwierzę, dużo stresu, lęku. Boi się śmierci. To zwierzę czuje, że idzie na ten ubój. Te emocje wszystkie są w tym mięsie. One nie znikają. I teraz człowiek to spożywa. I też ma depresję. I nie wie, skąd to się u niego bierze. Bo jedna myśl negatywna, złapiesz ją, wysyłasz energię, ożywia ta myśl, następna myśl. I potem z tego wyjść nie można. Bardzo trudno wyjść z depresji. I to prowadzi do uszkodzenia. Proszę Państwa, w czarnej istocie mózgu. Te komórki są już uszkodzone, podobno nieodwracalnie. No nieodwracalnie. Chory jest. Objawy wszyscy wiemy, jakie są, bo mamy koło siebie ludzi, którzy trzęsą się albo zaczynają się trzęść. Pierwszy. I dlatego dla tych, którzy mają te pierwsze objawy, jest ten filmik, żeby to zapobiec, powstrzymać i żeby ta choroba się naprawdę nie rozwinęła. Stres, ta nienawiść, ta złość w tobie, to wszystko niszczy właśnie ciebie wibracyjnie. Te wibracje, o których ciągle mówię, nikt tego nie słucha, tych filmików, proszę Państwa, są zakłócone cały czas. Nie macie tej błogości w sobie. Jest na chwilę, z czym się ucieszyć, coś dostanie jakiś prezent, dziecko jakieś fajne zabawki dostanie, się cieszy, ale ty ciągle myślisz. Ciągle zastanawiasz się negatywnie, nie dam rady tego, nie masz tej wiary. Ciągle, ciągle jesteś niezadowolony i to wpływa na twoje zdrowie. Te lęki, te obawy niszczą. Ta nienawiść, ta zazdrość do innych ludzi. Teraz widzę, jak dużo ludzi hejtuje Murańskich. Za to i za tamto, proszę Państwa.
No, to co murańscy robią, to ich jest droga i oni za to odpowiadają. Każdy z nas coś robi, za to odpowiada. Dlaczego wy tak obniżacie sobie tą wibrację? Z alfa, beta, gamma, proszę Państwa, to wszystko wam się zakłóca. Nie ma tego piękna w was. Jesteś wielki. I teraz, proszę Państwa, jak <clears throat> można zapobiec tej chorobie Parkinsona? Mięso na pewno nie możesz jeść. A jak już jeszcze mięso, to na pewno nie z rzeźni. Tam, gdzie te emocje tych zwierząt są. No to może być jakieś zwierzę, proszę Państwa, no w lesie też będzie uciekało i będzie miało te emocje. Ja nie polecam raczej. Ale jak już chcesz, to ogranicz spożywanie raz w tygodniu. Ogranicz do małych ilości. Więcej warzyw, owoców. Rozumiesz? I teraz, jeśli masz już tą chorobę, czujesz to, że dostaniesz tą chorobę, to tylko cię ratuje częstotliwość. Wtedy, kiedy się wyciszasz, jedzenie odpowiednie bierzesz, szyszynka twoja się uaktywnia, która jest odpowiedzialna za nasze zdrowie, proszę Państwa. Szyszynka. Nie wiem, czy o tym słyszeliście. <laughs> No, wiele ludzi się niczym nie interesuje, tylko Suchodolskim. A tutaj trzeba o swoje zdrowie zadbać, proszę Państwa. Szyszynka to jest taki gruczoł, niektórzy mówią, to jest trzecie oko. To nie jest trzecie oko. To jest gruczoł, proszę Państwa, bo trzecie oko to jest coś duchowego. Ale ten gruczoł ma wpływ na te trzecie oko. Wszystko jest powiązane, proszę Państwa. Fizyczne i niefizyczne. Te wszystkie wibracje, te wszystkie energie, które nas otaczają. No i jeszcze jedno, proszę Państwa, bo zapomnę, tego przeskakuję. Nam trudno jest te wibracje utrzymać, bo spotykamy się z różnymi ludźmi. Cały czas radio, telewizja nas otacza. Te wszystkie fale inne, proszę Państwa, zakłócają nasze fale. Trzeba iść do lasu. No, trzeba iść do lasu, często wychodzić. Tam jest właśnie też nie ma tych zakłóceń. I korzystać z tego, żeby się wyciszyć. Pilnować się swoich myśli. Tak, proszę Państwa, bo na przykład szyszynka, po co nam potrzebna? Szyszynka, proszę Państwa, wytwarza serotonin.
Z czego to się bierze? Właśnie ze światła. A jak ty przebywasz tylko w świetle takim jak teraz, domowym, a nie tym niebiańskim, tam gdzie słońce jest, proszę Państwa, no to Parkinson. Zapalaj światło, kiedy jest to konieczne. Kiedy jeszcze jest widno, nie zapalajcie świateł. Korzystajcie z tego światła boskiego. A często ludzie zakładają okulary. Bronią się przed tym, co zdrowe. No wiadomo, to razi. To się kapelusz zakłada. Czapeczkę wam zaraz tu pokażę. Ja mam czapeczkę z taką daszkiem, przysłania i wtedy jest ten cień na oczach. Tak, ale masz, korzystasz z tego. I to wpływa na twoje zdrowie fizyczne. Właśnie to pobudza tą szyszynkę, serotonina, a w nocy, kiedy śpisz, sprowadza się do stanu alfa, beta, gamma, theta, proszę Państwa, schodzisz. Pięknie, wszystko się dobrze układa, bo szyszynka pracuje i wytwarza jak to się nazywa? Melatonina. O tak, takie trudne imię. Melatonina. To się nazywa i ta melatonina, proszę Państwa, leczy cię nawet z raka. Te komórki nerwowe odżywiają, proszę Państwa. Wszystko się odżywi. Wibracja jest tak ważna. Częstotliwość wasza. Nie to, że chcesz dokuczyć panu Rysiowi i tutaj taki jest jeden, co cały czas hejtuje i się chory coraz bardziej robi. Ja nie odpowiadam, bo ja wiem, że jest chory człowiek, ale no, niech sobie robi, co chce. Jeśli ogląda, to powinien wziąć pod uwagę to, co ja teraz mówię, że miłość leczy. Miłość nigdy nie umiera, bo miłość jest wieczna. To od lat ludzie trąbią, ale czy ktoś to zrozumiał? Właśnie, to jest najlepsza energia życiowa. Siła życiowa to jest miłość. Bez miłości nie może nic zaistnieć. To jest ta siła. Dlatego, proszę Państwa, my zwalczamy te grupy, te gadzie, te inne. To wszystko jest, no, wszystko jest potrzebne. Te gady też są potrzebne jakoś, proszę Państwa. Te inne zwierzęta, czy te węże. Wszystko jest połączone. Jesteśmy jednością za tym wszystkim, proszę Państwa. Wibracyjnie wszystko. No, jeden bez drugiego nie możemy istnieć. Tak to wygląda. I teraz nienawidzisz coś, to wpływa to tylko na ciebie. Ty nikomu krzywdy nie zrobisz, tylko sobie. I ten Parkinson właśnie, proszę Państwa, się rozwija, a można zapobiec, jak już to dostałeś tą chorobę, właśnie poprzez tą wibrację. Ja myślę, że ta choroba się może nawet cofnąć. Ludzie mają takie objawy, proszę Państwa, że ledwo co mówią.
Poruszają się z trudnością, powoli, takie ruchy robią. Zabiera im dużo czasu, żeby wstać z miejsca. Ja o tym mówię, bo właśnie jeżdżę z gościem, który był politykiem wielkim i miał wiele stresów, obaw, lęków, czy podoła temu i tak dalej, i zapadł na tą chorobę dwa razy. Pierwszy dzień, jak żona go wyciągała z domu, musiał z nią iść do samochodu, go usadziła, on nie mógł się poruszać. I zacząłem z nim rozmawiać, bo on wykształcony i tak dalej. Proszę Państwa, rozumiał po angielsku. Na następny tydzień jedziemy znowu. Czyli wczoraj to było, w niedzielę. Z nim przez tą pampę już nie potrzebował pomocy żony. To znaczy, że jednak jest sposób na tego Parkinsona, proszę Państwa. On to wziął do serca, ten przekaz o tej wibracji, o tym wszystkim zastosował. Przestał mięso jeść i, proszę Państwa, chodził. Naprawdę, przysięgam Wam, on chodził dookoła ogródka. On samodzielnie usiadł. No to niesamowite. W ciągu tygodnia taka zmiana. No, a ciekawy jestem, jak będzie na następny tydzień. No bo on to bierze do siebie. Zaczyna mówić, ale takim głosem. Proszę Państwa, źle z nim było. Źle. Tak się trzęsie jeszcze, ale tak. Były chwile, proszę Państwa, że na moment, jak go nikt nie obserwował, on się przestał trząść, tylko tak powoli. Bo czuł te wibracje, proszę Państwa, jak masz te lęki, co ludzie o mnie pomyślą i tak dalej, to zakłócasz te wibracje. Ty musisz mieć tą wielką wiarę. To nie jest taka wiara w religię jakąś, to jest wiara, że jesteś w stanie, proszę Państwa, zrobić dużo rzeczy w tym życiu. Że jesteś doskonały, że jesteś piękny. W sobie tą piękność, tą dobroć, no znajdź i rozwijaj tą, bo jest w każdym człowieku ta iskra miłości. Dzięki tej iskrze my żyjemy. I teraz to trzeba, proszę Państwa, rozwijać. No, ja myślę, że te fale mózgowe, wszystko się unormuje i ta właśnie ta melatonina, tak to się nazywa, melatonina się bardziej, proszę Państwa, i szyszynka się uaktywnia poprzez zmianę jedzenia, otwiera się trzecie oko. Proszę Państwa, same wspaniałe rzeczy. Zachęcam Was do tego, abyście zadbali o swoje zdrowie. Dziękuję za uwagę. Więcej, no co więcej. Jak coś dodam, to nie ma co dodawać, proszę Państwa. Trzeba za siebie się wziąć, trzeba być miłością. Nara.